Manhunt Randomizer to połączenie znanego wam wszystkim trybu Manhunt, jednak z pewnym twistem, bo mimo że moim celem jest dalej przejście gry i moja pierwsza śmierć kończy film moją przegraną, to nie możemy również podnosić z ziemi żadnych itemów, a co minutę każdy z nas dostanie zupełnie losowy item w dużej ilości. Dodatkowo, aby trochę ułatwić przechodzenie gry, szansa na dostanie przydatnych do tego itemów będzie zwiększona. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym was poprosić o wbicie na naszego nowego Discorda, link w opisie. Przepraszam za tak długi wstęp i zapraszam do oglądania.
Ło, co jest?
Nie wiem, czy mi nie laguje coś.
Czemu ty masz czarną szyję?
Co?
No patrz.
Zlogowałem się. <laughs> Ej, ładowanie jak coś.
Ej, chyba nie widać.
Ej, ładowanie jak coś. Ej, jak coś gramy.
Ej, bo on ucieka!
Uciekam, uciekam. Ej, czemu nie zjadłeś kwiatuszka?
<laughs> Kwiatuszek.
Ej, czemu nie zobaczyłeś, jak wygląda moja buźka?
Ale biegnę dalej.
Ej, biały nick mam.
Ja mogę pójść jak coś.
Znaczy, że jesteście biali?
Jak masz czerwony nick, to jesteś impostorem, wiesz?
Tak. Ej, to zrobię tak teamowi.
A ja mam różowy nick.
Ej, bo ja zrobiłem jakąś komendę, która robiła, że się ników zmieniamy kolory jak coś.
Tak zwane Essentials.
Ale nie, zrobiłem coś takiego.
No ale można Essentialsa też.
No tak, ale nie mam Essentialsa.
OMG, plecak pełen cashów wypełniony aż po brzegi.
OMG, wypadły mi rzeczy.
Najbardziej bezużyteczny blok chyba. Jakiś mangrove roots.
A co?
No to blok przynajmniej możesz się budować. Nie chcę na Oceanie, bo będzie nudny film.
Napisałem subskrybuj Adixonka.
Plecak wypełniony.
Ej, weź zobacz tą tabliczkę.
Ej, bo wy tryhardujecie. No.
Yo, jak ja...
Nie wiem, czy ja mam takie małe FPS-y, czy to mi się tylko wydaje, bo mam tego.
A on by mógł również ten, znaleźć ruiny tego...
Motion blura bez.
Tego czegoś.
O! Oho!
No co ja dostałem?
<laughs> Oho! Dobra, płyniemy, wywalone. To mogę w statku dostać żelazo, tylko to mi się przyda.
Chodź, chcesz się palić, team.
Po co ci żelazo?
No, że jak mi dropnie drewno, to mam od razu tarczę.
Po brzegi.
Nie masz.
A to pleni ono zmienia
Mam.
Nie masz.
biegi.
Mam.
Zostaw tą skrzynkę!
Ale lag.
A to ja...
<laughs> Ej, bo laguje.
No bo otworzyłem chyba...
A, bo ty mapę otworzyłeś, niezły troll.
Wy się zatrzymaliście, czy płyniecie?
Ej, chyba.
No, ja sobie siedzę.
<laughs>
Yo!
Ej, no bo mi się nie chce iść tak daleko.
Dzięki za pomoc. Dzięki za pomoc w ogarnięciu sobie żelaza.
Ej, bo wy daleko jesteście.
O, jukebox to useless.
A ja bo mam tabliczki.
Ej, no co jest? On dostał w ogóle
Ej, w
Ja mam tabliczki
blocka.
sumie bloki to nie useless, jednak żartowałem.
wiszące.
Chodźmy się poprzytulajmy.
<laughs> Skitu.
A, chodź się palić.
Przytulasz.
Chodź się palić.
Ej, no kur...
Co?
Patrz, patrz, patrz. Chodź się palić.
A wiesz, że ty możesz się nad tym budować? Tą tabliczką.
A ja będę palić.
Nie!
Ej, no...
Tak! <laughs> To
Ale
Ale ty jesteś
było useless, to
czekaj, palimy.
noob.
było totalnie useless.
Palimy się.
Co ty robić?
Ej, bo on się chce budować na nas.
Chodź się palić.
Ej, <laughs> kwiatuszek dostałem.
A ja mam ten.
Ej, Eye of Ender, idziesz do Endu, imo.
Ej, to czemu wy macie Eye of Ender? Ja miałem mieć. A bo ty już tu jest. Żartowałem.
Gdzie ty jesteś?
Jaki... Trollowałem cię jest.
Anime.
Anime? Jakie anime?
<laughs> Ja nie wiem.
Anime powiedziałem.
No to anime.
No, tłumacz się teraz.
Ej, ja cię tym nie widzę! Ja cię tym widzę!
No nie, bym ci zwrócił to na głowę, ale za szybko się podbudowałeś.
Tak nie...
No.
Ej, ale
Ej, nie, nie, nie.
<laughs>
Ej, Jezus, jak ja to
motywująca
Ej, bo ty
przeżyłem.
piosenka.
żyjesz dalej. Ej, wiedziałeś, że mam kwiatufak w drugiej łapce?
Kwiatusek? Ej, ale ty nie skarż na mnie.
Kwiatufak mam. Spoko.
Kwiatusek. Ej, czekaj, bo się obuduję, żebyś mnie nie pobił jeszcze, kwiatusku.
Co teraz? <laughs> Chłopco się <laughs> murkiem zabudował.
Ale nie można się bić. Przytulcie się.
Bez kitu.
Ej, bawię się wojanę.
Ej, dostałem
Ej, dostałem
Barszcz!
ule.
Barszczyk mam!
Dostałem ule, będziecie...
Paszy, paszy,
Barszcz czerwony.
Ej, Adixonek, zamień się w pszczołę.
paszy,
Ej, nie, po co?
Patrz, ile uli masz.
paszy.
Możesz do uli wchodzić.
Ej, a są tam pszczółki?
Chyba nie. I w ogóle ile stąd widać rzeczy teraz? Tam jest lava pool.
Nie, nie.
<laughs> Jo. Ej, ale ja tak strollowałem, jakim cudem wy mnie nie zabili? O kurde, bo ty tu masz respa.
Ej, nie. <laughs> Idź sobie stąd, idź.
<laughs> Siema.
Ju!
O, mam portal, Adixonek.
Ej, co ty zrobiłeś? Adixonek, czemu ty trolujesz?
No nie.
No nie?
Adixonek ma marchewki. <laughs>
Jest, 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 jest.
Ej, bo ja jestem na spawnie. Ale po co jakieś stalagmity?
No bo fajne są.
Ej, imo teraz mi dropi trójzęb. Jak to się mówiło?
Ej, bo ja nie wiem, gdzie jest Pakuss.
Trójząb?
Oj tam.
Ej, bo to jest problem, ja nie wiem, gdzie jest Pakuss.
Ej, trójzęb? Trójzęb, tak, trójzęb.
Nie wiesz.
Imo mi teraz dropi trójzęb.
<laughs> Tryzen był, tak.
Trójzęby. Trójzęby.
Nie.
Ej, to czemu nikogo z was tu nie ma?
Dobra, cofam się.
Bo my się stakujemy, nie
Nie
Okej.
jak ty.
wystarczy mi.
Jaka jest szansa na tego?
Nie wystarczy mi.
30% jest szansa, no to my cały czas łóżko.
A mogłem portal zrobić.
Ale na co? Ej, bo łóżka to rzeczywiście speedrunowy item.
No dlatego tyle ich dropi. To jest 5 rodzajów łóżek i każdy jest jako osobny item, więc w speedrunowych itemach największa szansa jest na łóżko.
Tak przechodzić.
O, w końcu coś useful, w końcu coś useful.
Ło.
To teraz tylko flint.
A ja szczerze, na przykład wyjść do Netheru prawie.
Ty
Bo mam za
No ja też prawie.
właśnie, ale on nie musi wchodzić do Netheru tak naprawdę.
mało.
No niby ta, ale to zależy, co mi dropnie.
Ale po co ci w ogóle Nether, skoro nie możesz dropnąć pałek?
<laughs> To jest w sumie good point.
Żeby szybciej pójść do Strongholda i z nim Cobblestona.
Ej, no to mogę sobie wejść do Netheru, żeby... No ta, w sumie travel, to Pakuss powiedział, tylko nie słuchałem go. <laughs> O, w końcu widzę kogoś. Gdzie jest Pakuss?
Ja idę do Strongholda.
A, to by wiele wyjaśniało.
No ej, właśnie, bo on chyba poszedł serio do stron. Ej, czekaj, ile Pakuss jest? To ja będę go robił na IQ.
Spoko.
Ej, po jakiego Bridge'a robię?
Ej, zobaczymy, czy będziesz widział tego Dripstone'a. Ej, to chyba nie zobaczysz, bo tam spada
Ej,
Czy nie?
dalej.
no widzę, widzę, jak spada.
Jo.
O, ej, łóżka się postawiły.
Ej, wiesz, co ja dostałem, Adixonek?
Co? Co?
Widzisz to?
Nie no, bra, dostał delfinki.
<laughs> Ej, to mam w sumie nieskończoną szybkość w oceanie.
Lepsze.
Ej, czekaj, czy jak ja zrzucę delfina na łóżko, to on przeżyje to?
No!
Nie przeżył.
Ej, bo te delfiny giną chyba.
<laughs> No chyba to. No znowu spawnek, <laughs> jak coś...
To znowu tabliczki. To co za speedrunowe itemy.
<laughs>
Ej, ja to widzę jak coś.
O, mega, jestem w Strongholdzie. Jaki mógł być problem?
Ej, to dzięki za info w sumie, że jesteś... A nie, jednak nie dzięki, bo nie mogę kompasu i tak używać.
<laughs>
Gdzie ty jesteś, Adixonek? A tutaj.
To jest taki, to jest aż niemożliwe, że ten Stronghold jest tak blisko.
Znowu?
Ale fajne schody robią.
<laughs> Ej, nie, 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 to jest najbardziej trollowy mob, jakiego mogłem dostać.
I to jest po prostu speedrunowy mob.
No, <laughs> ale popatrz, ja... Nie, nie, ale nie troluj mnie, troluj go, proszę, troluj go.
Aha, co?
Nie, ej, nie, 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 dobra.
Ej.
Jezus Maria.
Dobra, weź. Ej, weź ten.
Ej, nie, czemu tu jest hate limit? Czemu tu jest hate limit?
Ej, tak szczerze, o! Co? Nie, nie, game changer!
Co ty dostałeś? Ja dostałem drewno w ogóle.
Totemy!
O kurde, ej, totemy to jest jeszcze bardziej OP.
Jaki game changer!
Ale słabe. <laughs>
Bez kitu, najgorszy item.
Yo, chyba przegrałem.
<laughs> Chyba przegrałeś.
Ej, umie ktoś szybko kopać bloki. Takie, ej, ale takie twarde bloki.
Ja... Jak twa...
Ej, a w ogóle wiesz, co miałem się zapytać ciebie, Tim? Czy da się w ogóle tutaj dropnąć gapy? A teraz to mi nawet niepotrzebne gapy, skoro mam totemy.
A, no to spoko.
Ej, no bo ty jest dla ciebie!
<laughs> No i...
Kupię Strongholda.
Ale on jest głupi.
Czemu?
Ej, co ty dropłeś? Co to jest za...
A, bo ja w złą stronę płynąłem. A, nie, to też mi dropnął. Siema, Dixonek, płyniemy gdzieś na przygodę.
Ej, da się jakoś hat zrobić?
Let's go!
Ty jesteś, no, ukośnik chat, no.
Hat?
Ej, bo to był
O!
<laughs>
najniższy stronghold, jaki widziałem.
No Pakuss co już grę przechodzi, ej, ale jak coś, jak ty grę przejdziesz, to nie wygrywacie.
No nie, ja robię na ciebie trapa, bo czemu nie?
A, dzięki za info. Siema.
To jest jakieś przejście tajne.
<laughs> I co zrobisz teraz? Adixonek, i co teraz?
Okej, no to już szybki portal room.
Ej, bo <laughs> chyba zmieniłem blok przez przypadek. Oho, Pakuss już do endu. Ile ty tych totemów zebrałeś? Oj, oj, oj. Ej, bo ty Adixonek... Jak ty tak... Okej.
A i co jak w strongholdzie będzie podłoga łóżkowa?
To?
Nic.
<laughs> Jak to tak będzie wyglądać, to że po prostu tak się będziemy budować, to są śmieszne. Co ja mogę skraftować? Co mi się przydałoby?
A ja miałem kowadło. A nie, to w innej grze.
A Dixonek w ogóle chyba zasnął.
No.
A kiedyś mi dropnie cokolwiek do speedrunowania, bo jak na razie mi dropły tylko łóżka przez całą grę i obsydian.
Ej, bo ja miecz znalazłem. Ej, mogę zrobić złote jabłka.
Ja mogę zabić Adixonka, jak jest na awku? Bo mogę mu zrzucić na głowę Dripstone'a.
Nie wiem.
Nie no dobra, nie będę takim nubem, żeby na awk zabijać.
No właśnie.
Mogę na Adixonka zrzucić zombie? Ej, czy ja go mogę tak zabić? Mu po prostu zrzucę zombie i one go zepchną.
Nie, bądź taki. Ale nie, nie miły.
<laughs>
Dobra.
No, a miał łóżka, to sobie pewnie ustawił respa. Ja mogę jakkolwiek jakieś itemy zdobywać? Niby mogę.
Nie możesz.
Niby mogę ze skrzynek. Nie wiem, nic useful nie dropi. Mogłem dać większą tą szansę. Traci te itemy.
Czemu ja zginąłem?
No, bo spadłeś. <laughs>
No nie, nie spadłem, tylko widziałem, że mnie zabiłeś.
A Dixonek jesteś. Ej, bo będę mógł fajerwerki robić, jak będę...
No nie, no bo zombie ci zrzuciłem, a one cię popchnęły. Nie wiedziałem, że popychają tak.
Ej, bo będę mógł robić fajerwerki, jeżeli dostanę papier.
A ty jesteś na tej wieży cały czas.
Jestem na wieży obok.
Jezu, w końcu.
W ogóle patrz, ile to jest wież.
No to słuchasz tej playlisty?
Nie!
Tak?
Ja siebie sam zrzuciłem właśnie prawie.
Ej, ale to są jakieś małe.
No, dropper mi dropnął, nie wiem, mogę ci dropić itemki jak coś, Adixonek. Mogę włożyć dropery do dropera i dropić dropery droperem.
Ale po co ci to? Jak coś, to nie pamiętaj, że mnie tutaj nie ma.
Ej, widziałeś, widzisz ile zombie fajnie tak się bawi tam? <laughs> To jest mój ulubiony mob od dzisiaj.
Nie. Nie, nie. Kurwa, jebany pająk.
A ciebie jeszcze pająk zgoni.
Ej,
<laughs> Co tam się stało? Ten zombie co tam?
no jakiś mały ząbek tam sobie leżał.
Bo ja go postawiłem przez przypadek i prawie sam spadłem przez niego i go już tam zostawiłem. Mogę tu shulkera
To jest
Ej, dobra, to
respić?
jedna z moich ulubionych
Mogę
robimy
piosenek
tu shulkera respić!
drzewko.
Ej, bo shulker lewitujący, pomocy!
od mapy.
Czemu shulker lewituje?
Mojego mówię.
Czemu shulker lewituje? Czemu shulker lewituje? O co chodzi?
Ej, co jest, Pakuss?
Ej, bo shulker lewituje!
Co ty robisz?
Ja?
Dobrze, Shulker.
No nie, ej, czemu te shulkery lewitują i czemu wyrzuciłem sobie siekierę przypadkowo?
Dawaj mocniej. Dawaj, Shulker, dalej. Ej, po co tyle tych baniek mi dałeś? Nie. Ej, no padł mi totem.
<laughs>
No po co mi te shulkery?
To jest koniec.
Nie, nie, cię tak zabiję.
No, shulkery grają Adixonkiem w ping-ponga.
Ej, nie, no ile tego tutaj jest?
No nie no, czemu?
O ty to.
A. Oj. Oj, oj. Oj, oj!
Oj, oj, oj. Ej, nie, nie.
Tak! Nie, tak! Jest, jest, jest!
Ej, myślałem, że się zepsuje tą łódkę.
Jest!
Tak miałem się skończyć to.
Przeżyłem. O! No chodź tu, no chodź. No chodź.
Ej, czemu masz żelazną siekierę?
Yo, chodź tu.
Nie, nie, nie!
<laughs> Chodź tu!
Idź sobie ode mnie, ała.
Adixonek. Chodź tu, ile masz tych totemów, no?
Nie.
<laughs>
Dobra.
Ej, zaraz ja jestem na Skybase, imo.
Czemu nie mogę tyle rzeczy robić?
Paku, spłynę do ciebie.
Mam full seta. A bo ty idziesz do Pakusa, i bo to jest fajny manhunt, dlatego mnie nie chase'ujecie nawet.
Ej.
No nie no, ja muszę tak stawiać, serio?
Bo mi delfin jebnął.
No i...
Ty idzie na mnie.
Ja mam jeszcze 43 delfiny, jak coś. Chcesz Adixonek?
A bo on ma delfiny?
<laughs> No ja mam delfiny spawn eggi.
Ej, a chcesz mnie nie bić?
Nie.
Nie, no co jest?
No nie umiem ci zajmować, no.
No co, nie?
Ej, bo chyba o totem ci padł, wiedziałeś?
Ej, co ty odwalasz?
<laughs> Nie wiem.
Ej, jakby mi takie totemy dropły jeszcze raz? Ej, ty, nie, nie, nie. Jak w USA chcę imprezę i gay party.
O. Ej, bo ja umiem watery jak coś.
Delfinki!
Ej, wiadra mi dropią?
Lecimy!
To ty do delfina płyniesz? Ich trochę dużo było.
No czemu on znów spierdzielił?
<laughs> Nie ma.
<laughs> Idź sobie ode mnie. Weź mnie zostaw! Pato.
Ej, delfin, no nie, no delfin, czemu mnie zdradziłeś? No, ej, chodź tu, delfin. No ej, bo delfiny mnie trolują. Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie tutaj już, team. Ja cię widziałem.
Ej, nie ma się.
Ej, team, ja cię widzę.
Co?
Nie no, ty jesteś ślepy.
O. Ej, chodź do endu nim.
Aha, faktycznie.
Ej, team, chodź do endu.
Do endu, no bym chciał bardzo. Ej, to jest Eye of Ender, czyje to jest Eye of Ender?
Podnieść się nie wiem.
To moje.
Ej, to moje Eye of Ender, w końcu Eye of Ender, dropło i nawet tego nie zauważyłem.
Pewnie ma.
Okej.
No czemu ten delfin mi nawet nie chce?
Teraz się gierka zaczyna dopiero.
No a ten delfin nawet za mną nie pływa.
Znalezieniu.
Tobie pływa?
No. Ej, nie, bo mi wydropiły rzeczy i ten delfin
Nie no, w końcu mi...
On, aha!
został. Chyba znalazłem pakusowe podbudówki ze szkłem. Wait? Tam jest Stronghold? Nie wiem.
Ja tylko te Eye of Ender.
Nie!
Co?
Co? Ej, ty masz przewalone.
Masz?
Nie zauważyłem tego, jakbym zauważył.
Ja w ogóle nie patrzę, co mi dropi i potem nie będę wiedział, czy ten.
No to gratulacje, że mi ci... <laughs> A potem mówisz, że ci nie drobią Eye of Ender.
No nie. O! Wait, is that it?
Wait.
Yes, okej.
O nie, to jednak nie to.
Masz moją kopkę już?
Dobra, faktycznie jest wkopka. <laughs> Dzięki, że powiedziałeś, że jest. Okej. Ej, bo ja ci mogę to Adixonek obsydianem zabudować.
Będzie mnie?
Jest! W końcu wyspa! W końcu wyspa Endu.
Jest, w końcu Stronghold. Czy się właśnie wróciłem? Dobra, biegam dookoła, jak ty Jimmy biegał. No. O, dobra. Fajnie, jakby mi perły dropły. A no w sumie po co mi Eye of Ender teraz? Dobra, w sumie to ja jestem totalnie nieprzygotowany <laughs> na Endfighta. Dobra, to jest chyba wszystko, czego potrzebuję.
Ja chyba cię niszczę teraz, Team, wiesz.
Bo jak ty mi tu teraz przyjdziesz, to w sumie by był problem. Dobra.
Po 4 pory roku.
No.
Czemu tu są Wither szkielety? Co jest? Ile tego jest? Jezus Maria, i one mnie prawie zabiły.
A ja myślałem, że to są lidery.
Jak Withery. Ale jak ty to zrobiłeś, że ty nie zauważyłeś, że to są szkielety? Czy się musiałeś zrespić tymi jajkami? Ty je włożyłeś do jakichś dispenserów, których nie widziałem.
No ja zrespiłem je teraz sam.
Dobry.
A czekaj, to ty tu jesteś?
Nie?
Nie wiem, myślałem, że ty się gdzieś daleko jesteś.
Ty mnie nie widziałeś?
Nie.
No, przeszedłem specjalnie.
<laughs> Ja nawet nie
Po litrę.
I ty?
zauważyłem.
Ja idę teraz po litrę.
Nie wiem, co ja zrobiłem. Ej, może nie zrobię tego, co ostatnio, że sobie się wybuchnę tym kryształem.
Ja powiem. Ej, rozumiecie, że NCT jest na 1000 na 30?
Chodź.
Ej, bo jest mały problem, bo ja nie mam jedzenia i generalnie to nie mogę się nawet leczyć, bo nie mam gapów ani nic tego typu. To jest trochę utrudnienie. I mam wrażenie, że ja mam trochę mało FPS-ów, 70 FPS-ów mam.
Team, patrz co mam w ręce.
Czy to są koksy?
Nie. To są gapy, o co ci chodzi?
Tak, dlatego <laughs> takie zenchantowane są, nie?
One się nie świeciły wcale.
Wcale.
Może to są świecące?
Nie!
Dobra, zrzuciłem go.
Jest! Ale mam tak mało FPS-ów, mogę CL?
A dobra, ja skaczę.
Ej, czemu oko mi zniknęło? Jest smok, mi pomaga. <laughs> Smok, weź go wyknokuj. No czemu znowu żółwie mi dropły?
Jakie żółwie?
No żółwie.
Ej, co ten żółwie?
Ej, nie
Jest! Nie.
jest, jak coś jest.
Ej, to nie poszło.
A! Nie ma. <laughs> Ej, bo żółw jak coś, wiedziałeś?
Ej, czekaj.
O kurde.
Muszę szybko zjeść.
Wiesz co, może jednak nie.
O kurde.
No.
Chyba sobie ale mam spokojnie kolejny.
Ej, bo to jest winable, jak coś, to jest winable, nie? To jest bardzo winable.
Ej, bo ja mam takiego fajnego seta, ty.
Spoko, Adixonek ma nieskończoność totemów i koksów.
Ej, weź.
O, Coco Chanel na dobry dzień.
Czemu ci dropł jakieś głowy? A nie, to mi dropł głowy. Ej, patrz, głowami się buduje.
<laughs> Nie no, niezły kryminalista.
Ej, ej, czemu on ciebie dropował, a nie mnie?
<laughs> Kryminalista.
Taku.
Nie, bo przypomniał mi się film Desza dzisiaj.
Nie! Mi też.
Jakiego ja mam aima?
Nie, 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 proszę cię, proszę cię, Adixonek. <laughs> Proszę.
Ile miałeś HP?
Bardzo dużo. Ej, bo ja mam jak wygrać to.
Ej, no, bo kurwa, smok, nie tak, nie w tą stronę.
Co on zrobił? Czy smok cię wyknokał?
No, ale nie w tą stronę, co chciałem.
Nie, proszę, Adixonek. Ale Adixonek, dogadamy się. <laughs>
<laughs> Jo. A może chcesz dostać takiego nocza?
Bardzo. Mogę skrzynkę postawić, a ty mi dasz nocza, okej?
To... Nie, no!
No co to jest? No co to jest?
<laughs>
No ale bardzo niemiły jesteś, wiesz?
Ej, a gdzie jest Pakuss w ogóle? Bo ja go nie widziałem chyba od
No Pakuss sobie poszedł spać.
Ja mam sobie itemy fajne.
Ale Adixonek.
Ej, a może ci padnie w końcu ta tarcza?
Mogę ci zrespić żółwia, a ty przestaniesz we mnie strzelać, taki trade.
Pewnie nie. Nie, nie, ja nie chcę żółwia.
No żółw. <laughs> Żółw. No nie. Czemu biednego żółwia zabiłeś? Żółw jest moją tarczą.
Ej, jakby cię sknokował taki żółw?
Git. No co to jest? Czemu ty mnie trafiasz cały czas? Oj, oj. Ej, bo ty miałeś się nie budować tak szybko.
Nie!
Nie!
Wygraliśmy.
Jest! Jest!
Nie, no zrobił Watera.
Ej, czemu postawiłem wodę? <laughs> Czy
Dzięki za wodę.
Dobra,
misem wodę
Tak nie
idę do was.
postawiłem?
Ja też.
musiałem stracić.
Ej, czekaj, czemu moja tarcza ma nagle 10%? Co się stało? Małe problemy są.
Ej, bo on zniszczył chyba prawie wszystkie kryształy.
A jakbym was mógł łóżkami wysadzać, to w sumie bym już zginął, bo byście też mogli.
Ale ten smok ma jakąś ślinką.
A, to git. Czy ty masz fajerwerki i elytrę? Czy masz po prostu fajerwerki?
Siema.
Ty masz elytrę? Ty masz... Nie, ty masz elytrę! Dobra, już przegrałem, wywalone.
Ej, bo Pakuss się w ogóle pojawił.
Siema.
No dobra, już przegrałem.
Ej, Pakuss, bo w ogóle mam takie itemy, że weź.
Ej, dobra, ale i tak przegrałem, to... Ale i tak przegrałem, to już mnie zostawcie chociaż. <laughs> Ej, nie, nie, proszę, proszę, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Ale przysięgam, nie zrobię wam nic. I tak wam nic nie zrobię.
Ale patrz, patrz.
Dobra, no popatrzę, ale mnie nie bijcie. Mam dwa serca, nie bij, proszę.
Idź tam.
Proszę, gdzie iść?
Przykraniec.
Dobra, ale Adixonek mnie musi nie bić.
Ej, a co na to, żebym zrobił ci skrzynkę i było, żeby... A ty geju! Nie, nie! Ja tak się nie bawię.
<laughs>
Ja tak się nie bawię. Jak Pakuss będzie mi tak robił, to ja...
Ale czemu ty?
Nie, to może. To się wytnie.
Ale czemu ty? Okay.
Masz jedno, masz dwa... O, pa, jak jestem miły. I patrz, masz jeszcze to.
Dziękuję bardzo, kocham cię.
A ja bo mam pół serca.
Ej, dobra, wiesz co?
Ej, ale czemu?
Jeszcze dam ci jedno.
Ej, a chcesz mi dać też totemy?
<laughs>
Ej, ty tam masz w skrzynce jeszcze dwa totemy.
Dzięki.
Ej, nie, nie. Ej, dobra, masz jedno dropa.
<laughs>
No, co to za impostor? No ja zaraz ten pierwszy zużyję.
No dał nie! No to...
Teraz, mam piąty raz pół serca.
No nie. Kurde.
Ej, bo chyba to przegrał team. Nie wiem czemu, tak mi się
Wow.
Nie wiem, jak to się stało w ogóle.
wydaje.
<laughs>
Nie, bo ty masz nieskończoność totemów. Nie mam łóżko.
Ej, ale chyba nie mogliśmy wysadzać łóżek, tak mi się wydaje.
<laughs> Bez kitu.
Ty oszukujesz, to ja też będę oszukiwał.
<laughs> Nie, dobra, ja chcę to powiedzieć, zobaczyć, co jest za mostem, ok? Ale nie zrzucaj, proszę cię.
Ja jestem za most.
Ja jestem pokojowy, jestem pokojowy. <laughs>
<laughs>
Tylko nie hejtuj.
No ile to idzie? Ty to budowałeś normalnie na tym.
Nie!
No ja to z 20 minut budowałem.
Na shifcie.
Wyobraź sobie, jak musiałem się męczyć z konkretem.
Czy ty... Czekaj, co?
Siema.
Ty wodę wylewałeś, czy jak?
Nie mam chyba totemu.
Ej, dawaj.
No wodę, no mówię przecież. <laughs> Co jest?
Co jest?
Ej, zabijamy Tima.
Ej, co to jest? Jaki tryhard?
Ej, bo to jest dużo wody zlatującej. A gdzie jesteś nim?
Ej, Tim, ale ty w ogóle to wstawiasz, czy nie?
Siema. Za tobą. No wstawię, wstawię. O, dobra. I co jest? Tak blisko było? Co jest?
No mówiłem, że najbliższe End City, jakie mogło być.
Jo. Ej, wiecie, że ja dalej nie zginąłem, więc wygrałem jak coś.
Nie.
<laughs>
A! Ale nie da się zginąć.
Jak wygrałeś, skoro nawet nie zabiłeś smoka?
No nie, bo ja miałem tylko jeden totem, a...
A,
<laughs>
No
wygraliśmy.